Kilka dni temu byliśmy w miejscowości Tychy, w Piramidzie, a dzisiaj już jesteśmy w Czarnowie. I dokonałam rano bajkowego odkrycia, które było do tej pory tajemnicą. Od tysięcy lat w tym miejscu, w Czarnowie, były bajki, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Co ty opowiadasz? Powiedział stworek o imieniu Komputer. Wszystko się zawsze działo w bajce, ale żeby aż to odkrywać, co jest normalne i naturalne, zawsze były, są i będą bajki, dodał stworek o imieniu Komputer. W tym miejscu była miliard chwil temu, to znaczy 100 000 ziemskich lat, wielka biblioteka z bajkami. Stąd bajki płynęły na całą kulę ziemską. To była mekka bajek, powiedziała żyrafa. Może też dlatego tu jest teraz Muzeum Bajek, Baśni i Opowieści, zastanawiał się głośno stworek. Bardzo blisko jesteś prawdy. Miliard chwil temu kustoszem Królewskiej Biblioteki był obecny kustosz Muzeum Bajek, Baśni i Opowieści, pan Michał Malinowski. Wrócił więc być może w tym bajkowym życiu, by skatalogować wszystkie bajki, a ponadto je opowiadać, powiedziała. Skąd ty to wszystko wiesz? Zapytał stworek. Widziałam to na monitorze życia z tamtego czasu. To było mi pokazane nad ranem, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Pewnie ci się śniło, głośno powiedział stworek. Sam od czasu do czasu korzystasz z tego monitora życia, więc przestań mnie zarzucać kłamstwo. Tak, wszystko widać w prawdzie, powiedziała żyrafa. Jakie to ma znaczenie? Zastanawiał się stworek. To ma ogromne znaczenie, bo już wiemy, że i stąd ma prawo też się zadziać tak za jakiś czas, a nawet już się dzieje krok po kroku. Czas pokaże, powiedziała żyrafa. Może tak, a może nie, ale dlaczego milion chwil temu tak było? Zapytał stworek. Wtedy zarządziła ta królowa, która była odpowiedzialna za wszystkie bajki na całej kuli ziemskiej. Z nich się uczono i nauczano tego, co było każdemu wszystkim potrzebne dla rozwoju i spełnienia, powiedziała żyrafa. To była tytaniczna praca, powiedział stworek.
Każdy mieszkaniec kuli ziemskiej miał za zadanie przysłać chociaż raz zasłyszaną bajkę do królewskiej biblioteki. I tak woluminy w niej rosły z dnia na dzień i wszyscy je czytali, a opowiadacze, bajarze opowiadali na różne sposoby, powiedziała żyrafa. Jakie to ma znaczenie dla zdrowia talentu? Bo przecież podróżujemy szlakiem zdrowia i talentu, zapytał stworek. Gdy znajdziesz bajkę, która ma prawo cię uzdrowić, to znaczy masz do niej przyciąganie w zakresie powrotu do zdrowia, to czytaj, słuchaj, oglądaj, studiuj tyle razy, ile trzeba, by zdrowie w tobie zaistniało. Słuchaj opowiadacza, bajarza, tak to działa, również jeśli chodzi o talent, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Rozumiem, piękne to jest i takie w punkt, powiedział stworek o imieniu komputer z uwagą na tym, co powiedziała. I ciepło mu się zrobiło koło serca.